Wystartowały z tego samego poziomu co nasza, czy jednak z innego?
Jeszcze niższego. Proszę Państwa, odpowiedź jest banalnie prosta. Jeszcze niższego. My nie jesteśmy tak nisko, jak są jeszcze inni niżsi, tak? Gdzie po prostu maczugami, tak? <laughs> Rozstrzygają spory. U nas, jak widzicie, nikt się maczugami jeszcze, choć akurat macz to ostatnio w Warszawie różnie bywa, tak?
To znaczy, chodzi mi o to, czy tak jak my zaczynaliśmy właśnie od, od małp, na takiej zasadzie, to czy tak samo było u nich, czy
Ale tak, tak. Czy tak samo było u nich, czy zaczynali od małp? Trudno, takie pani, pani, tak.
od takiego poziomu, powiedzmy.
Zaczynali tak samo, to znaczy oni twierdzą, że etapy rozwoju u nich są takie same jak u nas. Wszyscy przechodzili przez te etapy barbarzyńskie, a my jesteśmy teraz na tym etapie po prostu. Ja wiem, że Państwo macie iPhony, Samsungi, to nie jest etap barbarzyński, to jest zaawansowane. WhatsAppa tutaj możesz sprawdzić, prawda? Super, nie? Ale proszę Państwa, tak naprawdę nie to świadczy o tym, że jesteśmy rozwinięci, jesteśmy na poziomie betonu. I'm sorry. <laughs> Naprawdę, tak? Natomiast cała nadzieja jest taka, że będziemy szli tym samym torem, co oni. I jedną Państwu powiem jedną rzecz. Ja u Sekielskich zrobiłem też mały eksperyment, bo ja też patrzę, jak ludzie reagują, na ile są gotowi, tak? Bo są pewne rzeczy, których Państwo wiecie, że my i tak nie powiemy, że się, bo nie, nie ma jeszcze na to gruntu, nie, nie, nie da rady. Zrobiłem jeden mały ruch z tym, jak będzie wyglądało to przejście wyżej. Powiedziałem o filmie Bliskie spotkania trzeciego stopnia. Państwo żeście nie oglądali tego na pewno, bo to ktoś oglądał? Nie, kilka osób oglądało. Proszę Państwa, ja tam mówię taką dziwną informację, a od taka, nie wiadomo co to jest, czy to jest prawdziwe. Mówię o tym Mariuszu Piotrowskim, o którym, z którym ja zrobiłem audycję, który zresztą wysłał tutaj mi S M S, o tym, że on miał dziwny sen z Sai Babą. <laughs> Sai Baba mu zrobił coś absurdalnego, powiedział o bliskich spotkaniach trzeciego stopnia, że ten film nie jest przypadkowy, że on pokazuje coś bardzo istotnego. Że to nie jest kolejna produkcja hollywoodzka, która zarobiła miliony, miliony, miliony. Rozumiesz? Tam jest jedna niezwykła informacja. Film jest fajny, dobry, ten bohater się zmienia, na pewno żeście to oglądali wiele razy, ale tam jest jedna niesamowita rzecz. Kiedy ląduje ten obiekt, z tego obiektu jako pierwsi, kto wychodzi z tego obiektu, pamiętacie? Ludzie wychodzą. I my mamy podejrzenia bardzo silne, że jak dojdzie do tego lądowania, o którym my tutaj często mówimy i o którym wszyscy myślimy, oni nie wyjdą pierwsi, wyjdą pierwsi ludzie. My wyjdziemy. My powitamy nas i my nas wprowadzimy w gwiezdną rodzinę. Koniec.
To, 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 to w ogóle trochę odpowiada na to pytanie o, o marzeniach. Piękne. E, tutaj z tyłu był kolega.
Dzień dobry. Bo tutaj pan opowiadał o reinkarnacji w takim ciekawym, powiedzmy, aspekcie, o którym ja nigdy nie myślałem, a mianowicie o reinkarnacji między cywilizacjami, między planetami. I e, prawda, tutaj pan podobno ma jakieś tam doświadczenia z, z poprzednimi życiami na innych planetach i może panowie byście coś rozwinęli na ten temat. O.
Pytanie, czy mam doświadczenia? Jak najbardziej mam doświadczenia, ale tutaj być może e, odpowiadam na twoje pytanie, reszta jest słuchaczami, cię zaskoczę. E, Z mojego punktu widzenia nieistotne są doświadczenia, e, czy to jest taka, czy inna cywilizacja, tylko jak w tej cywilizacji mogła się rozwinąć świadomość, do jakich koncepcji ja mam dostęp i do jakiej możliwości rozumienia, yy, jak funkcjonuje rzeczywistość i kim ja jestem, a de facto skoro wiem, kim ja jestem, to wiem, kim wy jesteście. Natomiast same przykłady, co ja tam robiłem, czy byłem mechanikiem na statku kosmicznym, czy dowódcą statku kosmicznego, czy tam czyściłem podłogę, jest dla mnie zupełnie rzeczą marginalną. Bo żyjąc trochę, prawie jesteśmy równolatkami z Robertem, więc trochę już załóżmy w tym towarzystwie, które tutaj jest, żyłem, widzę, że to, kim my jesteśmy w tych społeczeństwach, zupełnie nie ma znaczenia. Ważne, do jakiej, do jakich my jesteśmy zdolni koncepcji yy, rozumienia rzeczywistości, w której funkcjonujemy. Natomiast yy, możliwość yy, przeżycia tego, przepraszam, wstanę, bo już trochę mi po prostu zimno, yy, yy, wybierania świadomego takich, a nie innych yy, doświadczeń, ukierunkowania swojej energii yy, w takie, a nie inne działalności powoduje, że albo w tobie w sobie to odkrywamy głębiej, albo idziemy za tym, co jest, jak ja tutaj metaforycznie pokazuję, zewnętrzem i tłumaczeniem na, nam tej rzeczywistości i wtedy wchodzimy w kierat i funkcjonujemy według modeli, w jakich dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi na tej planecie, to jest niedoszacowane, funkcjonuje. Nie ma czasu na nic i nie dowiaduje się nic o sobie, musi tylko wierzyć w koncepcje, jakie niesie katolicyzm, jakie wypowiada taki niecki czy inny secki z ambony sejmowej czy innej i w takie kompletne pierdoły, które nic w nas nie zmieniają, nawet nie pozwalają, nie pomagają nam być lepszymi ludźmi.
Tylko jedno słowo. Ten architekt. A czy wiesz o tym, że on pamięta też swoje wcielenie na obcej planecie? To jest taka historia. Rozumiesz, dlaczego jestem wściekły? Że grozi sądem? Hmm? To jest taka historia. Ta historia mogłaby tyle ludziom pokazać, tyle ludzi wyjaśnić. Kurczę, nie zgadza się. Ale ja zaczekam. Ja jestem cierpliwy. Dobra? Prosimy o następne pytanie.
Jeszcze na moment ja takie dopowiedzenie, bo, bo mi gdzieś to umknęło przy tej odpowiedzi, a propos tej koncepcji, jak to nazwałeś, czy żyjemy, czy doświadczenia życia w innych cywilizacjach. Słuchajcie, absolutnie więk-, absolutna większość ludzi z was tutaj, z mojej perspektywy, doświadczyła życia w innych cywilizacjach. To nie znaczy, że wszyscy ludzie na Ziemi mają ścieżki, nazwijmy to tak metaforycznie, pochodzące z gwiazd, ale przypuszczam, że większa część populacji. I ta pamięć jest w nas, jest częścią zapisów naszego pola na różnych poziomach, bo my jesteśmy taką szerokospektralną, wysokowibracyjną matrycą. Nie tylko ciałem fizycznym, bo na to ciało fizyczne według naszych koncepcji, jakie pewno każdy z was zna, składa się ciało eteryczne, energetyczne, astralne, duchowe i tak dalej, i tak dalej. I to są wszystko części nas i tej odkodowanej, pierwotnej, jak ja to mówię, hologramu źródła, źródła, tej kropelki wody. Każde życie odkodowuje część tego hologramu. Bez względu na to, czy jesteśmy w tym życiu gwiazdą filmową, czy sprzątaczką, która całe życie biega z szmatą, czy wojownikiem spartańskim, który w ciągu swojego życia zgładził tysiące ludzi, na przykład. I to nie jest ani dobre, ani złe. To jest częścią naszego doświadczenia, dzięki któremu możemy rozpoznać, co służy życiu, a co nie prowadzi do życia.
Dobrze, widzę morze rąk.
Ja mam takie jedno pytanie, bo zgadzamy się wszyscy, że historia emilcińska jest prawdziwa. E, więc y, mam takie pytanie, dlaczego Jan Wolski? Dlaczego nie na przykład Robert Bernatowicz albo Maciek Dziubla?
A propos Macieja Dziubli, to ja swoje doświadczenia kontaktu mam. Nie jedno, o jednym opowiadałem w zeszłym roku, ale to jest nie jedyne. Natomiast dlaczego Jan Wolski? Z mojej perspektywy przypuszczam, że w tamtych czasach jako rolnik, bo on był rolnikiem, tak? Na tyle był połączony z ziemią, na tyle miał koncentrację na swoim codziennym życiu, na tyle miał połączenie ze swoim rdzeniem. To są może metafory, ale one coś znaczą, myślę, że w, w świadomości każdego z nas, że yy, być może z dziesiątek potencjalnych innych Janów Wolskich tutaj na tym terenie był w takim yy, połączeniu, że miał możliwość zobaczyć swoimi oczami to U F O, tak to nazwijmy. A być może, ja tak uważam, że jak dziesięciu innych z tej wsi czy z innej wsi obok niemie, obok niego mogłoby stać i tego nie widzieć. Po prostu. Do dzisiaj pewne spotkania i pewne doświadczenia ludzi odbywają się na takiej zasadzie. Jak jest grupa, to widzi kilku, a reszta, jeśli się dostroi, może zobaczyć. A są tacy, którzy jeszcze nie są w takim momencie, w takim miejscu, bo ich pole, ich całość jest w takich częstotliwościach, że niemożliwe jest tak i widzieć. I na to mógłbym tysiące takich opisanych sytuacji, których ja nie doświadczyłem, ale są wystarczająco opisane, czy, czy w jakiś inny sposób zarejestrowane, że świadczą, że ten mechanizm jest po prostu powszechny i tyle.
Kto zadał to pytanie? Maciek. Maćku.
<laughs> My żeśmy rozmawiali bardzo długo na ten temat w gronie fundacji. Mój świętej pamięci kolega z fundacji, Tadeusz, odpowiedział na to kiedyś w bardzo prosty sposób. Mówi: Robert, Wolski dlatego, że to był święty człowiek. Nigdy nie kłamał, nigdy nie konfabulował, nigdy nie wymyślał, nigdy nie tknął alkoholu. Może to odpowiedź się nie zadowoli, ale tak było. A na koniec Państwu, że się zastanówcie się. My cały czas mówimy, że światło rozświetli mrok, tak? Że światło się przebije. Zaczynaliśmy przy chmurach i deszczu, a jesteśmy w świetle. Zauważyliście to? <laughs> To dobry znak.
Tylko żeby się mikser za rok tak nie ciął.
Już ja chciałem tylko dodać, że to nasza rozmowa może przegoniła te chmury.
Ja tak uważam.
Ja jeszcze mam taką teorię na temat pana Jana Wolskiego, tak jak było właśnie w książce Misja, że oni jakby odnajdują tych, którzy tam żyli w poprzednich wcieleniach na, na tych planetach.
Tylko wyłącznie, tak, tak, zgadza się.
No to tylko tyle.
Bingo. Tak, To jest bingo, to jest jakby zamyka dyskusję.
Ja mam takie pytanie o channeling. Czy spotkali się panowie z takim terminem? Jeśli tak, to czy mogliby panowie polecić jakieś, jakichś twórców, jakieś nazwiska?
To też wyjaśnimy dla innych może, czym jest.
Wyjaśnienia channelingu tu Kuba sugeruje, ale to chyba plus minus większość z was wie, co to jest channeling, tak? Czy coś wypowiedzieć na ten temat, żeby było szerzej? Proszę?
Zaprezento- za- zaprezentuje pan?
Niekoniecznie, jak najbardziej, tylko ten channeling właśnie ze względu z mojej perspektywy, jak to obserwuję w swoim życiu, jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu było dużo tak zwanych channelerów, którzy pisali książki channelingowe, którzy mieli channelingi różnych rzeczy od, oj teraz mi umknęło, słynnego tego Amerykanina, który yy, właśnie Casey'ego, no to są tysiące przykładów. Natomiast w dzisiejszych czasach od kilkunastu lat jest coraz mniej takich channelerów. To nie znaczy, że, że ich nie ma, jest coraz mniej. Do takiego channelingu nie trzeba być, oddawać swojej woli, ponieważ y, y, tamtego rodzaju, tych, ten taki, bym powiedział, troszkę archaiczny channeling polegał na tym, że człowiek musiał się w pewien sposób wymiksować ze swojego ciała i udostępnić swoje ciało tej istocie, która przez niego przemawiała. Albo być totalnie biernym, nie ingerującym w przekaz, nie ingerującą w przekaz świadomością.
Teraz się to troszeczkę zmieniło. Yy, zaraz, bo umknęło mi, bo tu sobie przypomniałem. Chwilę, muszę zresetować, yy, przewinąć taśmę, jak ja to mówię. On chyba zaraz przyjdzie albo nie. W każdym bądź razie z racji tego, że yy, nasycił się ten, na, nasza świadomość społeczna, czyli ta informacja, do której każdy z nas ma dostęp z pola. Może dla was to jest abstrakcyjne, ale każdy z was ma dostęp do informacji z pola, tylko ona jest w obszarze bardziej podświadomości niż takiego operacyjnego działania. Ale wykorzystując do tego, że zmieniła się przez ostatnie lata przestrzeń i jest to możliwe na dużo szerszą skalę, to można by channelować praktycznie z osiemdziesięcioma procentami z was tak na cito. Ja się tym tak na co dzień nie param, czasami to wykorzystuję wtedy, kiedy jest przydatne, ale po prostu te, ta, te formy channelingu się zmieniły. Nie wiem, czy coś tu jeszcze... Miałem świetny przykład, ale gdzieś mi się po prostu odpłynął. Dam teraz yy, telefon, czyli mikrofon Robertowi i w razie czego dopowiem, jak sobie przypomnę.
Kto pytał o ten channeling? Przepraszam, bo tutaj... Kto? A, dobrze. Ja pamiętam, że ja do channelingu zawsze podchodziłem jak pies do jeża. Dlatego, że ja zawsze potrzebowałem mieć konkretu. To, że ktoś czuje, że ma jakiś przekaz, wiesz, o co chodzi, nie? Miałem dystans. Do momentu listu z transcendencji. Ktoś słyszał tą historię z Państwa? Jedna osoba? Tylko naprawdę? No nie odważę się tutaj <laughs> opowiadać o liście z transcendencji, bo po prostu zagadam spotkanie. W każdym razie polecam Państwu, żeby wstukać list z transcendencji i yy, to jest coś, co ja polecam, ponieważ to dałem, można było to dotknąć, bo te, te osoby żeśmy poznali, byliśmy u nich w domach, to się wszystko działo na naszych oczach. Uczestniczył w tym jeden z prezydentów Polski. Naprawdę.
A można wiedzieć jaki?
Nie można. Następne pytanie.
Właśnie ja sobie przypomniałem przy, przykład odnośnie channelingu, a ponieważ chciałem, żeby to był przykład taki yy, nie pierdu gadanie, tylko autentyczny, to opowiem wam yy, zdarzenie ze swojego życia z trzydzieści lat temu z partnerką, z którą jestem do dzisiaj. Yy, ona miała wcześniej męża, który umarł na białaczkę i ponieważ nie było gotowości ani ze strony mojej żony, ani, ani jej matki na uwolnienie tego człowieka po śmierci, To on tutaj został w ciele astralnym i wtedy jak się poznaliśmy, to już było sześć lat po jego śmierci. On był ciągle obecny w jej życiu, ponieważ takimi różnymi gusłami jak włosy w torebce jego, zdjęcia i tak dalej, trzymała go przy sobie. My jeszcze trudno nazwać, że byliśmy wtedy partnerami, ale ja jako osoba mega sensytywna w którymś momencie poczułem, że pojawiła się ta osoba i świadomie udostępniłem jej swo- swoje ciało i swój głos, żeby mogła przekazać informację swojej byłej żonie, czyli no późniejszej mojej dzisiejszej partnerce. I głosem jej męża, którego ja nie znałem, który ciało opuścił sześć lat temu, sześć lat przed tym wydarzeniem, w osiemdziesiątym szóstym roku, a to było w dziewięćdziesiątym pierwszym, drugim, przepraszam, to, co miał do przekazania, wyraziłem, będąc w pełni świado-, w pełni świadomym tego, co robię i komu udostępniam, udostępniam swoje ciało. Tyle.
Dobrze, widzę, widzę te rączki. Postaramy się wszystkich zdążyć.
Ja mam dwa pytania. Dlaczego postawa prometejska jest dla panów tak ważna i przekazywanie, opowiadanie o osobistych doświadczeniach jest dla panów osobis- osobiście ważne? I drugie pytanie, dlaczego rozwój, ten rozwój, gdzie miałoby nam być lepiej, tak jak jest na innych planetach, dlaczego on jest tak dla ludzkości ważny? Czy nie warto po prostu zachwycać się życiem takim, jakim, jakie jest, życiem realnym, bo przecież cudownością tego życia, bo przecież jest cudowne.
Pytanie jest bardzo proste. Odpowiedź jest też bardzo prosta. Dlaczego ja opowiadam osobiste historie? Dlatego, że one trafiają do ludzi. Proszę Państwa, wiecie, że moje występy w internecie są oglądane, tak? Pewnie żeście to zauważyli. Proszę Państwa, gdybym ja opowiadał rzeczy, które ja przeczytałem z internetu, Gwarantuję by panu, że to byłaby po prostu podłoga, tak? Dlatego, że ludzi nie interesuje coś, że no ja przeczytałem o U F O i ja opowiem wam o U F O i jest wypisane w pliku tekstowym i on czyta jedno, drugie, trzecie, czwarte, konkrety. Wiesz, o co chodzi, tak? Że po prostu to musi być osobiste. Ja widziałem, ja dotknąłem, ja przeżyłem, ja trzymałem to rusztowanie, ono istnieje. Dlatego yy, osobiste rzeczy, czy prometejska, nie wiem, ale moim zdaniem trzeba światło nieść. No tak <laughs> mi się myśli, każdy z was chyba też to powinien robić, tak? Nawet na takim, na takiej skali malutkiej, nie że wielkie jakieś tam, nie wiem, YouTube czy mały, rozmowa z kolegą, który kompletnie nie wierzy, który się śmieje, przekonać go, powiedzieć. No wiecie, to jest taka misja bardzo, bardzo ważna. A drugie pytanie było o rozwój duchowy, tak? O to, że trzeba się cieszyć. Dlaczego?
Dlaczego jest tak ważny?
Po pierwsze, oni mówią, że jest najważniejszy. Ci, co przylatują tutaj, oni wiedzą bardzo dużo. Oni mówią, oni mówią, że to jest kluczem do uratowania świata, rozwiązania.